Hejka widzowie, a dzisiaj jesteśmy biedne. No niestety tak wyszło, gadam z koleżanką akurat i będziemy udawać, że...
Hejka!
No właśnie. I będziemy udawać, że jesteśmy siostrami. Więc dlatego idziemy teraz po jedzenie. To jest nasz domek. Idziemy po jedzenie, ale nie mamy kasy, więc musimy ukraść te jedzenie. Gdzie jesteś?
Kurde. Tu.
Chodź, dobra. Więc idziemy. No i musimy okraść jakieś jedzenie.
Co bierzemy?
Może jakąś wodę, bo woda jest ważna. Więc bierzemy wodę.
Ja coś wezmę. A, weźmiemy jabłko? Jabłko weźmiemy?
Dobra, bananka też wezmę. Jakieś Doritosy.
Ja chcę zielone jabłko.
Dobra, więc już chyba ja już to ukradłam, więc uciekam teraz. Uciekamy! Dobra, więc ukradliśmy sklep. No niestety, ale nie mamy pieniędzy. Więc teraz zjedzmy to wszystko. Ja już wszystko zjadłam i wypiłam picie, więc teraz nie wiem, po prostu może poszukamy jakichś pieniędzy. Co ty na to?
Okej.
Więc poszukajmy, może gdzieś będą tu leżeć jakieś pieniądze.
Au. Gdzie te pieniądze są?
Nie wiem, ale możemy znaleźć je.
Wii!
Tylko właśnie ich nie widzę. Tutaj nie można znaleźć. Ale słuchajcie, mam taką szczotkę i możemy pracować i będziemy dostawać pieniądze. A ta szczotka jest, żeby szczotkować konie. Nadia, co ty na to,
Daj tą szczotkę, daj tą szczotkę.
że będziemy szczotkować konie? <laughs> Coś takiego właśnie.
Ej, ja ciebie szczotkuję, ja ciebie szczotkuję.
Czesać właśnie, o to mi chodziło. Jak ktoś nie wie. I będziemy czesać koniki, więc chodźmy. Chodźmy do koników.
Ej, a ten cyrk w ogóle już usunęli?
Czego usunęli?
Ten cyrk to tu był.
Usunęli. Mam taki, słuchajcie, znalazłam taki rowerek.
Szkoda.
Więc Nadia, chodź, bo znalazłam taki fajny rowerek. Tylko bardzo stary. O nie, pobrudził się błotem. Dobra, trudno. Jedziemy. Lata samochód. Więc chodźmy. W ogóle policja za nami jeździ, nie wiem czemu. Może wie, że ukradliśmy.
Ja też nie wiem.
Ej, my okradliśmy ten sklep, to ona może wie. Dobra, uciekamy szybko. Ale my chcemy pracować. Dobra, więc koniki tu są.
A!
Ej, to jest koń. To jest koń? Bo nie wygląda trochę. O nie!
Ej, czemu nas strzelać?
A, uciekamy! Ej, uciekamy! Ej, ja mam... Ukradnę konia. Nie, dobra, żartuję. Ale ja chcę pracować, no.
Dobra, więc czeszemy konika. Nadia? O nie, on pistolet, ej! Dobra.
Daj mi tą szczotkę, bo jej nie mam.
Masz, czekaj, czekaj, bo... A!
Ej, wezmę go na ręce, wezmę go na ręce.
Pomocy! Ale on chce nas zaaresztować, nie wiem czemu. Ej, uciekamy stąd, chodź.
Ej.
Czekaj. Ej, my chyba nie poczeszemy koników. Dobra, chodźmy, chodźmy.
Ja uciekam gdziekolwiek.
Ej, tu leży coś takiego dziwnego, pojedźmy tym. Ukradnijmy jakiś dziwny pojazd. Więc kradniemy jakiś dziwny pojazd. Nie wiem, co to jest, ale chyba taki rower, bo pedałujemy coś.
<laughs>
Tutaj ja pedałuję. Tu Nadia też zresztą pedałuje. Więc nie wiem, gdzie ja, ale możemy zwiększyć prędkość, więc jedziemy, żeby ucieknąć od policji w ogóle. Więc szukamy jakichś pieniędzy. Nie wiem, gdzie one mogą być, ale szukamy. O matko, ktoś tu wszedł. Ej, jesteś tu? Jesteś. Nie, może tu się schowamy gdzieś.
Jestem.
Ej, coś się tu otworzyło, ej! Nadia, coś się tu otworzyło. Nadia, chodź, tu się coś otworzyło.
To. Kasa!
Jej! Jesteśmy milionerkami!
Zbieraj tą kasę!
Słuchajcie, już zbieram właśnie w takich torbach. Więc ej, uciekamy kupić dom, szybko! Kupujemy dom! I nie, ja kupiłam, trzeba kupić jakąś elektryczną hulajnogę.
A!
Szybko. Dobra, kupiłam telefon. I jakby on tu leżał, znaczy on tu leżał i on ktoś zgubił chyba, nie wiem czemu. I jakby
Idę coś kupić na stację.
dobra, i jakby ja zamówiłam, wiem, że się nie da zamawiać, ale tu się da akurat, bo jesteśmy w takim magicznym mieście, gdzie się da zamawiać auta, słuchajcie. Więc zamawiam takie auto. Widzicie? Fajnie, co nie? Patrz, Nadia, zamówiłam.
Ej, masz kole nam kupiłam, masz kole nam kupiłam.
Ej, nigdy nie piłam coli. Słuchajcie, jedziemy moim nowym autem, magicznym oczywiście, bo je zamówiłam przez telefon.
Ja też.
Więc chodźmy. Chodźmy kupić auto. Auto już mamy. W ogóle jesteśmy dziećmi i jeździmy autem.
<laughs>
Ciuchy najpierw musimy kupić, potem dom. Kupujemy ciuszki, kupujemy ciuszki, więc chodźmy szybko kupić ciuchy, bo jesteśmy takie biedne. Dzieci, które jeżdżą autem, to naprawdę magiczne miasto, bo chyba w żadnym mieście nie widziałam, żeby dzieci jechały autem. No tak, więc chodźmy szybko.
Ej, Zuzia,
No.
bo ja mam takie pytanko.
No.
Kiedyś coś złamałaś?
Nie. Dobra, no to chodźmy się przebrać.
Więc ja chyba tak będę wyglądać. Ej, ładnie. Dobra, ale ta fryzura i ta buzia jest taka brzydka, ble. Więc ją zmieńmy na szczęśliwą, bo ja już nie jestem smutna.
Ja też się ubieram.
Dobra, więc ja teraz musimy sobie zmienić jakieś włoski, bo oczywiście są takie rozczochrane. Dajmy sobie na takie eleganckie. Ładnie. Dobra, więc...
Ja dopiero się ubieram.
Wiem, ale ładnie, dobra, więc czekamy teraz, aż Nadia się ubierze.
Jak ty zmieniłaś bluzkę w ogóle?
No tu kliknęłam na to, na to. Dobra, Nadia, ja idę nam kupić dom i potem po ciebie przyjadę, dobra?
Dobra.
To idę kupić dom, ty sobie zrób włoski i buzię. O nie! Ktoś chce nam ukraść auto. Nie, nie ukradniesz. Jakiś złodziej. A! Co on robi? Słuchajcie, on nas chciał rzucić. No nie, muszę uciekać. Nadia, Nadia, pomocy, bo jaki ktoś nas wrzucił, mnie wrzucił do wody, moje auto. Znaczy ja zdążyłam wyskoczyć. Hej. Dobra, mam kolejne auto, bo zamówiłam kolejne. Idziemy.
Po co?
No bo ktoś mi je popsuł i nie da się wyjechać. Więc idziemy
Okej, to czekaj, tylko pójdę do fryzjera.
Dobra, ja idę kupić nam dom. Nie, tutaj nie można. To nie ma znaczenia mojego domu. Tu nie ma żadnych domów do kupienia. Dobra, idziemy. Prędkość maksymalna. I jedziemy. Wow. Tu jest jakiś dom, jakaś willa. Dobra, kupię. Tu jest ogłoszenie nawet. Dobra, dałam blika i to już niby mój jest dom, co nie? Dobra, więc wracam po Nadię. Nadia, już się ubrałaś?
Minkę robię.
Dobra, to ja już idę po ciebie, bo słuchaj, kupiłam nam dom, mega super willę.
O.
Więc to ty? W basenie? Nie, to nie ty.
O ja.
To ty? To wsiadaj. No to ty. Dobra, więc jedziemy szybko do naszego nowego domu, bo nie mogę się doczekać. Więc wow, ale ładny.
Fajnie.
Dobra, więc na tym chyba kończymy nasz odcinek. Mega fajnie się zakończył, co nie? Więc pa!
Pa!